Dzisiaj zagramy w GeoGuessera, szanowni państwo. Gierkę jeden na jeden pojedynki. Słuchajcie, ostatnio oglądam dużo Grafa, Natana, więc dzisiaj my się zmierzymy w duelach jeden versus jeden. Mamy generalnie, polega to na tym, że mamy tą samą mapę, ja i losowy przeciwnik po prostu z gry i kto będzie bliżej prawidłowej lokalizacji, ten wygrywa. Także słuchajcie, no dzisiaj zmierzymy się, mam nadzieję, z kilkoma fajnymi oponentami. Także, szanowni państwo, zrobimy sobie pojedynek w GeoGuessrze. Widzowie, skończył się tydzień. Jesteśmy w Goldzie, w GeoGuessrze, szanowni państwo, szesnaście w lidze. Pojedynek polega, widzowie, na tym, że robimy jeden na jeden na tych samych mapach na losowego oponenta. Jeden na jeden w GeoGuessrze, fan Grafa. Nie, dobra! Przepraszam! Uczniowie Grafa do mnie przychodzą? Ty, fan Grafa na jeden na jeden w GeoGuessrze. Czy to nie jest Polska? Ej, co to jest? Ej, to jest Polska chyba. Nie, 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 nie. Widzę, widzę. Wasi eksperti na barwy. Oj, to jakieś Czechy chyba. Dobra, walę w Czechy. Praga. Chyba Czechy. Ale po co ja tak szybko kliknąłem? Okej, to były Czechy. Ale przegrałem trochę punktów. Trochę punktów na minus. Oj, widzowie. El La Sibiero Rosario cztery kilometry. Straszna burza i czerwone, czerwone piachy. Ej, mnie to rozwala, że jak oglądałem, widzowie, prosów, to to było tak. Mm, czerwona droga, słupy. Wygląda to jak południowa Argentyna. Człowieku, przysięgam, że tak wygląda obrzeża wioski u mojej babci. Losowe słupy, jakaś droga, człowieku, błotnista. Czy są krowy? Nie ma krów. W Argentynie jest Rosario. Dobra, Rimadawa. Ale północna, południowa? Może gdzie? O, jest Rosario! Jest! cztery kilometry do Rosario! Wait! Czy my właśnie sklaczowaliśmy? Bez kitu jest Rosario. Jest! Nie, no widzowie! Fan Grafa tutaj chyba niestety nie ma za, za łatwo. Na fana Grafa, widzowie, trafiłem. Acetio Cartao. Czterna... Oj, widzowie. Ej, bardzo daleko słońce. Pranuferira Secretaria Escolar. O kurde. Ty, jakieś takie miasto bardzo wysoko. Oj, to może być, widzowie, runda, w której ja przegrywam. Helena Paz? Hiszpania jakaś? To jest Łódź? Widzowie, jaka Łódź? Ej, dobra, dobra, z całym szacunkiem, widzowie, ale tu niektórzy po prostu życzą mi przegranej. Kontabil? O nie, nie lubię takich. Tolos? Ewron Gwatemala. Nie może być Gwatemala, bo jest bardzo daleko równik. Chyba nie może być Gwatemala. Ewron, proszę wybierz Hiszpanię. Nie ma opcji. O nie, on już wie. La Paz, Ameryka Południowa. A La Paz było gdzie? Dobra, to może być Boliwia.
Dobra, jest git. Widzicie? Bo równik był daleko. Okej, okej. To szczerze nie jest aż tak źle. Nie jest aż tak źle. Dam mu reakcję. A, nie mogę dać. Oj, bardzo ładnie jest, widzowie, ale o nie. To jest, widzowie, to jest prawdopodobnie lipa. On tutaj spinpointuje, bo graf jest, widzowie, w R D R jest taka lokalizacja. Szwajcaria jakaś, Austria. To może być, widzowie, wszystko. Ja muszę jechać w drugą stronę. Zepsułem, że pojechałem w tą i on pewnie pojechał w drugą. O ku... Jest, jest, jest! Widzowie! Grenskosk, kaskę, spuk... Ej, dobra, to jest chyba, widzowie, Szwajcaria. Szwajcaria? Australia sto procent info. Australia? Dobra, dam Szwajcarię, Austrię. Tak po prostu. A co za flaga? To jest jakiś chyba herb miejscowości, no nie? Proszę. Ja, ja mam lepiej. Widzowie, to była, to była Austria tutaj przy granicy. Dobrze, że ktoś napisał, że Austria. A ja myślałem, że Szwajcaria bardziej. Oj, i znowu tak ładnie, widzowie. O nie. On już dał! On już dał! To może być Szwajcaria. Dobra, proszę. On wiedział, że to jest Andora! Okej, okej, ale jeszcze żyje. On skądś wiedział, że to jest, widzowie, Andora. Nawet nie wiem, mam pojęcia skąd, pewnie jakieś zagrywki grafowskie, widzowie. Dobra, jedziemy w tamtą. Nie mam pojęcia, widzowie. Samochód taki. Słońce chyba przy równiku. Czemu tam nie pojadę? Dobra, jadę. Oj, widzowie, to wygląda jak jakaś plantacja czegoś. Po znakach. Z, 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 o, nie, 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 nie. No, no nie w tamtą. Ty, jakieś znaki, widzowie! Japońskie chyba! Co to są za znaki? Ej, ja tu chyba mogę zaorać. To jest Japonia, czy co to jest? Japonia chyba. Ej, dobra. Jest szansa, że chłop tego absolutnie nie ogarnie i ja walnąłem w Japonię, jestem teraz geniuszem. Fan grafa, proszę cię. Jest! Jest! Czy to już? Jest! Jest! Oddał Tajwan. Ogarnął. Po małym znaku, widzowie, po małym znaku. Kamil on top. Let's go, widzowie. O kurde, na fana grafa wygraliśmy. A widzisz, graf. Następnym razem musimy się z grafem zmierzyć. Jeszcze raz, jeszcze raz. O kurde. Sarajevo! Włochy, widzowie. Co gdyby nie ten O L E D? Czaisz jakiś znak wyczaiłem? O mój Boże, co to jest? Oj. Oj. To jakaś Sahara, widzowie, to jest Łódź? Ty, nie wiem, co to jest, ty. Będziemy strasznie długo jechać. Ruch prawostronny z takimi żółtymi tym. Aha. Dobra, widzowie, to jest jakiś Chile. Dobra, szczerze walę w Chile. Tutaj, żółto. Pozdro. O kurde. O kurde! <laughs> Dobra, chłop dał Australia, dałem Chile, a to była, człowieku... To, to jest jakaś granica tutaj jakaś, ty.
Oho! Uganda. Ty! Jest! Jest taka meta, że samochód jedzie za tobą policyjny. Widzowie, jaki to jest kraj? Ty, w jakimś kraju zawsze jedzie za tobą policja. To chyba w N-Wordzie było. Nigeria. Jest tak w miarę zielono. Tak, to jest meta, widzowie, że jedzie za tobą samochód. A on zna metę. A, byłem bliżej. <laughs> A to jest też trochę głupie, bo te granie na mety, no ale to inaczej się nie da, no wiadomo. Dobra, dobra, dobra. Jest okej. O, jak ładnie. Ej, dobra, to może, to może być nawet Polska, stary. To może być nawet Polska. O, a to to i to i myślałem, że budka telefoniczna. Ale czekaj, bo tutaj są znaki. Aha, to nie ma znaków. To wygląda, widzowie, bardzo europejsko. Mezzana Corti, attenzione, velocaca contralera. Okej, to już daje jakieś podpowiedzi. Słońce jest tak, no... O kurde, jakieś domy. Język brzmi jak włoski, no nie? Volta Asario Volta. Anget, a, an, Agnesi. Dobra, walniemy we Włochy, a jest jakiś Agnesi? Możemy dać gdzieś niżej. Tutaj. Obok Neapolu. Oj, chłop dał idealnie. Znaczy idealnie. To jest dalej Europa, więc dużo nie straciliśmy, ale ciężko. To było ciężkie, widzowie. Oj, to jest lipa. Motocykl, widzowie, to może być jakaś Malezja czy coś takiego, no nie? Ruch lewostronny, widzowie. Lewostronny ruch. Zobaczmy znaki. Agnesi Kacra. O, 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 oj, widzowie, to jest jakaś Tajlandia chyba. Takie znaki. Albo Malezja. Tajlandia, Malezja. Dam tutaj. Bo bardziej te znaki, no nie? Dobra, zaryzykuję w Malezji, ale możliwe, że Tajlandia. O! Okej, ja. Przy Singapurze, ale, ale jednak tutaj Malezja. Bo te takie znaczki, widzowie, no nie? Ale Tajlandia ma te takie jeszcze proste, takie te, no nie? Coś jest! Guy Mountain Service Road. Guy Mountain? To nie jest jakaś Kanada? O, no i widzowie, i teraz będziemy jechać. Najgorzej, jak on pojechał w drugą stronę i tam coś jest. No to jest takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. No trochę beka. No nie, no takie lasy. W sensie... Widzowie, lasy. Rozumiesz, o co chodzi? To może być Kanada. Najgorzej, jak będzie z prawej gdzieś. Ale daję tutaj, no. Oj. Okej. Jest w porządku. Ja trochę straciłem, ale on dał w ogóle Dakotę. To, to, to debil. Dobra, ja powinienem mieć więcej, bo kraj zgadłem. <laughs> On dał U S A. Dobra, jakieś żółte pole. Znak autobusowy. Dobra, to, to wygląda jak Polska. Ale ruch, ruch prawostronny to jak w Polsce. No i teraz tak, no musimy jechać w jakąś stronę. Krowy. A, zamazane krowy? jeden kilometr. Ej, dobra, to widzowie w Polskę chyba zaraz walę. Czemu był blur na jeden kilometr? Ktoś kwadratowej masakry nie lubi? Kurde, ile my będziemy jechać? No, Machen! Ten samochód coś nam mówi? Ej, dobra, to jest Polska. Walę w Polskę for content? Ulica jest taka... Widzowie, walnąłbym w Polskę, ale są za proste drogi.
To Węgry. Ale i tak mam lepiej. S. Jakbym dał Polskę, to jeszcze trochę byłbym miał więcej. Dobra. Go Rosja. O, jak to jest Rosja, widzu. Jeden chłop napisał w ogóle Indię, czajcie? School of Burabay. Burabay? Czy to nie jest ten? Burabay, widzowie. Jak tu jest ładnie. I je, o, to jest meta. To jest, widzowie, na metę. To jest, widzowie, meta jakaś chyba kazachstańska, czy coś takiego, no nie? Z tym samochodem takim. Walę chyba w Kazachstan. A Burabay? Mamy takie miejscowość? B, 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 b. Oj, to musielibyśmy zoomować bardziej. Burabaj! Burabaj! No i git, widzowie, po uniwersytecie. <laughs> Dobra, powinno być, no chyba, że... No nie, no to jest takie... No jak jest uniwersytet Burabaju, to chyba w Burabaju. Proszę? W ogóle zaznaczyłem nie Burabaj, tylko jakiś ten, ale... No, come on. Znam metę. Ale ja pinpointowałem Burabaj, widzowie. Dobra, W, widzowie, za ten Burabaj. Dobrze, ale no ta meta na te samochody trochę jest dziwna, bo jakby, jak wiesz samochód, to już znasz kraj, no nie? Dobrze, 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 dobrze. Ej, widzowie, top pięć w lidze. Top pięć w lidze. Jeszcze jeden? Chyba jeszcze jeden, co? Ile tu ma chłop? Ej, dwieście dwanaście ma chłop pierwszy w lidze. Jeszcze moglibyśmy zagrać na no move, a to chyba trzeba... Ukraina, widzowie. Ukraina. Bardzo ładny pan ma awatar. Oho, o nie, widzowie. Meta na rozciągnięty jakiś samochód. Meta na rozciągnięty samochód i jest Afryka. Rozciągnięty samochód? To nie jest jakaś Kenia, widzowie? W Kenii chyba był jakiś taki y, z, zgliczowany samochód. On już wie. Bo on zna, widzowie, on zna metę. No dobra, no ja muszę strzelać. Bo ja nie znam tych met, no ale w Kenii chyba był rozwalony samochód. O nie, on wie, że Nigeria. No i pierwsza runda minus trzy ka. Auć! Afryka, widzowie, jest taka niebezpieczna. Graf byłby dumny z mojego miejsca w lidze. Ej, dobra, Polska. Słońce bardzo daleko. Ty czekaj, bo tam było siedemdziesiąt, ale coś chyba było napisane? Jeba noszaczka! Whatever to znaczy. To jest niemieckie, no nie? Było. Privatgrund! Parken Mischliwarken! <laughs> Dobra, szczerze, walnę Niemcy, póki on nie znajdzie znaku, ale tak bardziej też Austrię. Ej, niemiecki język to jest, powiem wam, mocny, nie? Dobra, no może chłop nie znajdzie, ale to on i tak da Europę, no nie? On i tak da Europę. Auć. To było w Austrii. No trochę mnie chłop obija, nie? Ale tu wystarczy jedna dobra runda, tak żeby on się pomylił. Kurde, ciężki. Oj! Kościółek jakiś, widzowie. Jakaś flaga! Czekaj, co to? No nie, czemu ona taka jest taka? Ej, dobra, to są te. Węgry chyba, nie? Co to jest za flaga? Węgry. Dobra, to walę od razu w Budapeszt. Dobra, jaka jest szansa, że on nie zobaczy Węgier? Pewnie mała, nie? No tutaj chyba nie ma co za bardzo już... Bo jakieś duże miasto. Walnę w ten Budapeszt. No, opomyliliśmy się <laughs> oboje. Dobra, it's okay, it's okay. I on, i on widzowie, był kilka kilometrów bliżej, nie? Noż kurde.
Oho! To jest, widzowie, znowu jakaś Malezja, jakieś takie rzeczy, wiecie, skuterki. I samochód, widzowie, z glitchem. Samochód z glitchem. Tylko co ten glitch oznacza? Safety first utamkan kelesztaman. Oj, to jest, widzowie, coś tutaj. Jakaś Indonezja, Filipiny, Malezja. Jedziemy w ogóle prawostronny ruch. Dobra, walnę, ale to jest ryzykowne. Indonezja jest bardzo duża. Taka szeroka. Walnę w Indonezję. <laughs> Ale tu... Dobra, przynajmniej coś tam go obiłem, widzowie. No wiedzieliśmy, że ten obszar tutaj. Dobra, uderz mnie. Hit me. Ładnie. Oj, to jest chyba jakaś... Że, że, to jest chyba U S A. Te żółte pasy to są takie U S A, widzowie, chyba, no nie? Czekaj, bo miałem chyba jackpota. Edgewood Road, nie, myślałem, że będzie nazwa miejscowości. Edgewood Road może być wszędzie, no nie? Ale Stany są też takie duże, widzowie. C B? Ej, czekaj, kropka C B. Nie, C A. Czekaj, że Kalifornia czy Kanada? C A? To, że Kanada, to Łodzie to może Vancouver? Bo Stany mają swoje y, domeny? Nie mają. Wszystko jest ten, nie? Kropka com. Dobra, walę w Kanadę. No ale jak to będzie, widzowie, Montreal? O Boże. O Boże. To ja chyba już umieram, tak? Egzekucja? Nie. Walnęliśmy w Kanadę, tylko on po prostu, bo to gdzieś, gdzie są łódki, widzowie, wiecie, bo były łódki do sprzedania, więc gdzieś przy wodzie. Myślałem, że tamte wody. Dobra, mamy, nie wiadomo jaki ruch, lekki glitch kamery, nawet w miarę blisko równika. I wiecie, co jest najlepsze? Graf już by powiedział, że ten słup jest produkowany tylko w Mozambiku. Te słupy. Ale to ja nie wiem, jakie są słupy. Dobra. Musimy to ogarnąć jakoś inaczej. Yy... O! O kurde, to jakieś ukraińskie, takie rosyjskie chyba, widzowie, co? Jepa, chąć incemik chciwić. Oj, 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 oj. Jakaś może Bułgaria? Ej, dziwnie to wygląda, widzowie. A może nawet jakiś Kazachstan? Taki, wiecie, tam gdzie tam jest jakiś ten... R, y, taka wioska, jakaś ciężarówka, widzowie, jedzie. Może na tej ciężarówce coś? Bayer Sun, Patras, Volvo. Co za flaga? Szwecja. To nie jest Szwecja. Kropka D E. Tylko że yy, to jest po prostu ciężarówka międzynarodowa. Bo to na pewno nie Niemcy. Castrol. B P jest. B P? Liepanero Kasmieja Omeszki. Itpa usw... Ej, a to nie jest grecki? Ty, to jest Grecja chyba, o te, na, te, te literki. Ty, to jest Grecja, o kurde. To jest Grecja, widzowie, nie? Tak. O te B A, chyba że to jest wodzowe... Dobra, to ja już nawet nie wiem, co to jest, człowieku. Daj mi przegrać.
Dobra, czy wy rozumiecie tą niesprawiedliwość? Patrzcie, dałem dobrze kraj, bo to jest Grecja, ale on dał Bułgarię, zły kraj, ale był bliżej mojego miejsca. Widzieliście to? To była, to była Grecja, tylko na... Jeszcze jedna runda, widzowie. To musi być chyba jeszcze jedna runda. No nie mogę. Dobra, Szwajcar. Ostatnie. Mamy dwa winy, jedną przegraną. Chłop mi pomachał, nie rób tak. <laughs> Dobra, y... Amb Auto Petronika. Oj. Dobra, co my tu mamy? Y, mamy Iranonika. O Jezu, znowu jakieś rosyjskie te. Znowu rosyjskie znaki, widzowie. Nie, nie, żadna Hiszpania. Tutaj mamy rosyjskie znaki. O, no to już... Ej, szczerze, jakbym się tu zespawnował? To bym powiedział, że Indie. Czekaj. No nie, to to może być, widzowie, wszystko, nie? R S! R S? Co za domena R S? Serbii... Serbskie, no nie? Serbska. A no w sumie w Serbii jest tak ten. Dobra, to walnę w stolicę. Rucini podawie... No to jest w ogóle jakieś już... Tam było jakieś bardziej rosyjsko. S? Dobrze, widzowie. Dobry start. No tylko problem jest taki, że tylko czterysta punktów, bo on też dał w Serbię. To jest ten problem. Ale i tak git, i tak git. O nie. Znowu meta na samochód, widzowie. Znowu meta na przyczepowy samochód. I to jest Afryka, no nie? Meta na przyczepowy samochód. Więc to jest tak, albo Etiopia, albo Nigeria, albo Senegal. Dobra, chłop dał już ten. Dobra, daję w Senegal. Ja nie wiem, nie znam tych met dokładnie. To jest Kenia. Ja pierdzielę. Widzowie, te mety, a powiedziałem albo Kenia, albo Nigeria, albo Senegal, no nie? Ajajaj. Szkoda, że te mety istnieją na te samochody. Rosyjski w ogóle znak. Yy, znaczy instrukcja na tym. Aha, i on od razu dał. O kurde. Czy to jest Kijów? Czy to jest znak Kijowa? S? No i po co, kolego, się tak śpieszysz? Tysiąc punktów stracone dla ciebie. Kolego, nie śpiesz się tak. Flagę miałem ukraińską. A tam było też Kijów. Oho! Santa Cruz Kołalenko. Bardzo blisko równika jakiejś góry. Aha, rozumiem, że tak gramy. To mega. A Santa Cruz? A, to jest meta na samochód, tak? On wiedział, że to jest Meksyk. Ale wpierdziel! Szczerze? dwa dwa. Bardzo ciężkie rundy. Ja, jeżeli jeszcze nie znam mety, ale szczerze, o, przynajmniej jestem top trzy. Dobra, widzowie, ostatnia. Ostatnia. No mamy dwa dwa, musimy wiedzieć, czy my wygraliśmy dzień, czy przegraliśmy. Daj mi jakiegoś dobrego oponenta, ale przynajmniej z fanem Grafa wygraliśmy. Ro Rusek, widzowie, z jakimś din dinozaurem, rekinkiem na głowie. Gdzie kot z rybami? Utonął, utopił się dzisiaj niestety. Jeden ora! O! O, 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 to już dużo mówi. To są Włochy chyba, nie? Tak, jak chłop walnął, to też walę we Włochy. Tylko gdzie? Dobra, walnę w Rzymie.
Mhm. No trudno, ale przynajmniej nie straciliśmy dużo. Walnęliśmy. Chłop w ogóle walnął w środek Włoch, tak losowo. W górę jakąś. O Boże, widzowie, no i here we go. Dobra, walę w... Dobra, człowieku, w tym momencie. To Kenia była, nie? Z tym tym samochodem. Zaraz będzie, że nie, nie, to jest jednak Sierra Leone. No nie, i był bliżej. Luz, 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 luz. Afrykę po prostu trzeba z niej uciec w rundzie i tyle. Trzeba po prostu... O mój Boże. Czy to są Indie? O mój Boże! Nie. Nie, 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 nie. Bo to nie jest ten, ten, bo to nie jest ten język. Parta i demokrat, jakieś wybory, widzowie. To jest jakaś Indonezja, przecież jest napisane. O nie, tylko gdzie? Dobra, tutaj. O Boże, jakie... Ej, bliskie rundy, on mnie cały czas trochę obija. Ajajajajajaj. Blisko, widzowie, blisko. Dobra. No Stany Zjednoczone. Człowieku, siedemnaście flag. I patrz, chłop od razu kliknął. Skąd ty wiesz, gdzie to jest dokładnie? Obstawiam, że gdzieś tutaj. Ale jest problem. Jest problem, widzowie, bo on może wiedzieć dokładnie, gdzie to jest. No nie wiem, ja walnąłem sobie losowo. Mhm. Dobra, ziomek! Przepraszam, ty, tobie się śpieszy gdzieś w tej rundzie, czy co? Weź, daj coś ogarnąć. Chłop widzi flagę, klika w byle gdzie. No walnij już w U S A. Dobra, widzowie, no albo U S A, albo jakaś Kanada, ale też może być Australia i to może być bardzo złudzone. Ty jesteś zdrowy? Powiedz mi, kolego. No to są Stany, bo już są flagi. To może być jakieś Kentucky, jakieś Innapolis. No i gratuluję. No i po co? No i po co? Po co, po co, po co, po co, po co? Chłop dwa ka punktów stracił. Rusek. Dobra, ten Rusek, jemu nie zależy, widzowie. Ja tu się napinam. Czyku, wodospad spod pach. O Boże, widzowie. Jakiś taki samochód zgliczowany. Jedziemy ruchem lewostronnym. Może cheater? Nie, no nie, cheater nie. We cut board and edge. Po angielsku, widzowie. Oj, ja bym chyba dał Nigerię. Walimy w Nigerię, ale to możliwe, że przegramy w ogóle, jak będzie źle. Proszę. Ja pierdzielę, to jest R P A. I siedem tysięcy punktów. <laughs> Ej, dobra. Wniosek na dzisiaj jest taki. Wniosek na dzisiaj jest taki. Top pięć w lidze to i tak jest okej. Wniosek na dzisiaj jest taki. Musimy nauczyć się Afryki, ale przynajmniej wygraliśmy z fanem Grafa. Co oznacza, że jest jakaś szansa, jest jakiś przebłysk w nas. G G. G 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 G.